Najgroźniejszą chorobą malin, jeśli chodzi o, o same pędy, to jest zamieranie pędów malin wywoływana przez trzy cztery gatunki rodzaju grzyba. E, oczywiście e, program ochrony roślin powinien być tak skonstruowany, żeby starać się ochronić plantację przez jak najdłuższy okres czasu. E, tak naprawdę e, malinę tradycyjną powinniśmy chronić w momencie, kiedy e, rośliny osiągają dziesięć do piętnastu centymetrów wzrostu. To jest dobry moment na to, żeby tą ochronę rozpocząć. Ważną rzeczą jest to, aby plantacja była niezachwaszczona. Pamiętajmy, że każde zachwaszczenie, które powoduje większą wilgotność i mikroklimat taki, sprzyjają rozwojowi wielu patogenów. Dlatego tak też ważną sprawą jest, żeby plantacje były odchwaszczone na czas. Tu mamy kilka możliwości, jeśli chodzi o ochronę przed, przed zamieraniem pędów malin. Mamy kilka grup chemicznych, które można wykorzystać. Zwracam uwagę na fakt, że w okresie przedkwitnieniowym na pewno powinniśmy wykonać jeden dwa zabiegi przeciwko zamieraniu pędów malin. W okresie kwitnienia sprawa jest bardziej prosta, ponieważ większość preparatów, które są zarejestrowane do ochrony przed szarą pleśnią, również zabezpieczają plantację przed zamieraniem pędów malin. Trzeba pamiętać też, że w okresie po, pozbiorczym też o plantacji trzeba pamiętać. Cała uprawa nie kończy się na ostatecznym zbiorze owoców. Po, po zbiorach należy pamiętać o ochronie przeciwko niektórym chorobom, jak również trzeba pamiętać o, o nawożeniu, co bardzo często jest wielkim jakimś zaniedbaniem ze strony plantatorów. W ostatnich latach coraz większym zagrożeniem na plantacjach malin jest choroba rdza maliny. Jest to choroba, która najczęściej pojawia się, jej objawy pojawiają się na przełomie maja i czerwca. Wszystko tak naprawdę uzależnione jest od przebiegu warunków pogodowych, od danego sezonu, czy ten start jest w sezonie wegetacyjnym szybki, czy też powolny. Zeszły rok, ubiegły rok, rok sezon dwa tysiące piętnasty był sezonem, gdzie ta choroba wystąpiła w średnim nasileniu, ale bywają lata jak dwa tysiące czternasty, że na wielu plantacjach choroba poważnie zagroziła roślinom. W ubiegłym sezonie w warunkach Małopolski pierwsze objawy czy zasiedlenie, czy objawy z, z rdzą maliny Zaobserwowałem na początku drugiej dekady, dekady maja. Wówczas na, jeżeli weźmiemy pod uwagę liście, należy rdzę maliny szukać w dolnej części, dolnej partii roślin. Na wierzchniej stronie liści znajdują się żółto-pomarańczowe ecja. W tym momencie, jeżeli widzimy pierwsze, pierwsze objawy choroby, wskazane jest zastosowanie i wykonanie zabiegu zwalczającego. Na ten moment w warunkach Polski zarejestrowany jest tylko wyłącznie jeden preparat do ochrony przed rdzą maliny. Jest to Zato pięćdziesiąt W G. Jeżeli zobaczymy pierwsze objawy rdzy na malinach, wówczas jest to dobry moment na to, żeby zastosować preparat Zato. Przy okazji preparat ten zabezpiecza również malinę przed innymi chorobami liści, jak na przykład biała plamistość liści. Ważnym momentem jest też drugi termin, ponieważ wielu plantatorów skupia się tylko na tym pierwszym okresie, kiedy, kiedy pojawiają się objawy mali-, rdzy na malinie. Trzeba pamiętać, że po trzech mniej więcej tygodniach taki zabieg powinien być powtórzony. Zabezpiecza to nas przed tym, że bezpośrednio przed okresem zbiorczym liście będziemy mieli czyste, bez całej grupy chorób, które mogą występować na, na liściach. Tym samym roślina będzie miała z czego wykarmić te nowo rosnące owoce.